Na Twojej budowie trwają prace dekarskie lub jesteś na etapie ich planowania? Zastanawiasz się, jak zapewnić szczelność i bezpieczeństwo przejścia systemu kominowego przez dach pokryty blachą trapezową lub płytą warstwową? A może jesteś instalatorem lub dekarzem i chciałbyś zminimalizować ryzyko nieszczelności, nie tracąc jednocześnie na jakości wykonywanych usług? Poświęć mi parę minut, a zapewniam Cię, że nie pożałujesz.
Poujoulat. Kominy na całe życie.
Wyobraź sobie, że wilgoć lub deszcz przedostają się do wnętrza budynku Twojego lub Twojego klienta. To jest właśnie nieszczelność, a jej konsekwencją jest nasiąkanie izolacji termicznej dachu, przez to traci ona swoje właściwości. I tu z pomocą przychodzą kominy Poujoulat oferujące przejście dachowe z elastycznym kołnierzem o nazwie ROOFTITE. Jest to idealne doszczelnienie dachów pokrytych blachą trapezową lub płytą warstwową. Zakres jego zastosowania to dach o kącie nachylenia od zera do czterdziestu pięciu stopni włącznie. W ofercie kominy Poujoulat wyróżniamy dwa elastyczne przejścia dachowe. Czerwone o odporności termicznej do dwustu pięćdziesięciu stopni Celsjusza i szare z odpornością termiczną do stu pięćdziesięciu stopni Celsjusza, które dobieramy w zależności od specyfikacji Twojego systemu kominowego. Do jego montażu dobieramy zestaw instalacyjny ROOFTITE Kit, który składa się z specjalnego silikonu dekarskiego, wkrętów samogwintujących tak zwanych farmerów i plastikowych zaślepek. Aby zamontować nasze elastyczne przejście dachowe, zaczynamy od wycięcia otworu w kołnierzu, aby dopasować go do średnicy naszego systemu kominowego. Nasuwamy przejście na komin. Pomocna będzie woda, której użyjemy, aby chwilowo zmniejszyć tarcie. Nakładamy silikon pod każdą krawędź podniesionej flanszy elastycznej. Następnie metalowe krawędzie dociskamy i profilujemy do kształtu pokrycia dachowego, aby szczelnie do niego dolegały. Zwróć uwagę, aby samego stożka nie dociskać, tak aby mógł niwelować dylatację stalowego systemu kominowego. Za pomocą samouszczelniających farmerów zamocuj flanszę do pokrycia dachowego i załóż zaślepkę. Dzięki rozwiązaniu ROOFTITE masz gwarancję szczelności przy przejściu systemem kominowym przez dach pokryty blachą trapezową lub płytą warstwową, łatwy i szybki montaż oraz możliwość regulacji średnicy w zakresie od siedemdziesięciu pięciu do pięciuset ośmiu milimetrów. Spodobało Ci się to rozwiązanie? Daj łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, zrób to proszę teraz. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania dotyczące tego przejścia dachowego lub podobnych rozwiązań, nasz doradca techniczny chętnie Ci o tym opowie. Do zobaczenia!